Cześć! Witam Cię serdecznie na kanale Testomat. Ja mam na imię Darek i dzisiaj chciałbym Cię zaprosić na krótką recenzję tego oto fajnego nożyka. Jest to nożyk firmy Opinel, model numer 9. Zapraszam Cię do oglądania. Francuska firma Opinel produkuje noże już z ponad 100-letnią tradycją. Ten model jest wykonany, rękojeść tego modelu jest wykonana z drewna bukowego, wygląda przepięknie. Jego ostrze jest wykonane ze stali nierdzewnej ze składem 0,9% węgla. Głownia jest w formie klina, czyli szersza bardziej u grzbietu i wąziutka na dole. Powoduje to, że nóż jest bardzo, bardzo, bardzo ostry, jest oryginalnie naostrzony, ja go jeszcze nie ostrzyłem i zaraz zobaczycie, jak sobie doskonale radzi. Producent w 1955 roku opatentował takie sprytne zapięcie, viroloc to się nazywa, taka blokada. Jest to taki pierścień zamocowany w górnej części rękojeści. Wystarczy go tylko przekręcić i ostrze nam się już nie złoży. W celu zamknięcia ostrza trzeba go przekręcić w drugą stronę. Składamy ostrze, przekręcamy spokojnie i nie da się go wyciągnąć. Nóż, jak widzicie, jest bardzo mały. Łącznie po rozłożeniu ma bodajże niecałe 20 cm długości. Model numer 9 charakteryzuje się tym, że głownia noża, czyli ostrze, ma około czy tam 9 cm z hakiem długości. Nóż jest bardzo poręczny, bardzo się go fajnie trzyma w ręce, rękojeść jego jest bardzo fajnie wyprofilowana. Jest bardzo podatny na modyfikacje, ponieważ jest to samo drewno, więc możemy sobie przewiercić tutaj otwór, zawiązać linkę, przypiąć do pasa, żeby się nam nie zgubił. Bardzo mi się podoba, jak on jest wykonany, jego jakość. Co też jest na plus, on nie jest wcale taki drogi, tak? Bo można go chyba już dostać w okolicach 50 zł. Więc myślę, że to jest uczciwa cena jak za taki fajny nożyk. Sprawdźmy, jak bardzo jest ostry. Zaraz zobaczymy, jak nożyk radzi sobie w teście kartki.
Zobaczcie. Mam tutaj zwykłą kartkę. Zegnijmy na pół. On nie był wcale ostrzony. Popatrzcie, jaka brzytwa. Bez najmniejszego wysiłku pięknie sobie tnie. Absolutnie żadnego wysiłku w to nie wkładam. Ostrze oryginalnie zaostrzone, w ogóle je nie ostrzyłem. Jest bardzo ostre. Czuć zresztą pod palcem, <laughs> z czego Wam nie polecam w taki sposób sprawdzać. Noże te dostępne są również w różnych wersjach. Na przykład można mieć lakierowaną rękojeść, można mieć rękojeść dębową. Ta wersja ma akurat rękojeść wykonaną z drewna bukowego. Można również mieć ostrze węglowe. To jest wykonane ze stali nierdzewnej. I przede wszystkim mamy różne długości tego ostrza, tak? Chyba nawet do 12 cm. Ten ma akurat 9. Jest bardzo poręczny według mnie, taki fajny rozmiar. Nie za wielki, nie za mały, wszędzie się może przydać. Nożyk doskonale się spisuje w takich poręcznych rzeczach, jak chociażby przygotowanie potraw kulinarnych. Wiadomo, do bushcraftu czy do ciosania drewna nie nadaje się, ponieważ jego ostrze jest bardzo cieniutkie, co zresztą zaraz możecie zobaczyć na zbliżeniu. Nie rozpalimy nim też ognia raczej, ze względu na głownię, która jest wyprofilowana w kształcie takiej jakby łódki małej. Profil jakby tego ostrza jest w kształcie takiego klina, jakbyście sobie wyobrazili ostry trójkąt odwrócony do góry nogami wierzchołkiem w dół. Taki właśnie ma profil. Dzięki temu jest bardzo ostry ten nóż, łatwo się go ostrzy. No i cóż, fajny, mały, poręczny nożyk. Serdecznie go Wam polecam do takich zastosowań kulinarnych czy tam turystycznych również się przyda, ale tak jak mówię, ognia nim nie rozpalicie, ogniska nie przygotujecie, natomiast posiłki, przeciąć linę, tego typu rzeczy jak najbardziej. Słuchajcie, jeżeli zostaliście do tego momentu, to dziękuję Wam bardzo serdecznie, że jesteście dalej ze mną, że oglądaliście materiał. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, trzymajcie się, hej!